Cześć dziewczyny, zobaczmy, co tam macie pod kloszami. Wow, Julie ma niebieską hubba bubę. A co ma Britney? O nie, to okropny, ohydny karaluch w lizaku. Coś takiego. Co za koszmar! Stój, Britney, nie możesz uciec z challenge'u. Pospiesz się i spróbuj. A karaluch jest żywy. Będzie żył w moim żołądku. Tak się boję. Spróbuję troszkę polizać. Wow, nieźle. Ten lizak jest naprawdę dobry. Fajny, podoba mi się. Dobra, spróbujmy, jak smakuje moja guma. Niebieska guma nie może być niedobra. Tego jestem pewna. Jaka ona śmieszna. Rozwinę całą gumę i będę żuć do samego końca. Mmm, jaki pyszny lizak. Oj, ja co, całego zjadłam? O matko, teraz mam na języku ogromnego karalucha. Kysz, idź stąd. Oj, upadł na gumę Julie. A teraz pora nadmuchać wielkiego balona. Ale fajny, Britney, patrz. Oj, ten karaluch. O, Julie, karaluch jest teraz w twoim balonie. Musisz się go pozbyć. No już, strzelaj balonem, strzelaj. Strzelam. O nie, teraz masz go na nosie. A, zdejmijcie go, zdejmijcie go. Co za ohyda. Nie dość, że karaluch, to jeszcze jestem cała w gumie. Fuj. Hmm, dziwne, a gdzie Julie? No dobra, zdejmę klosz bez niej. Jestem, zdejmujemy. Wow, szminka i brokat. Wszystko jest różowe. Wow, a ja mam żelkowe oczy i posypkę. Jakie śmieszne. Która z nas będzie pierwsza? Mogę ja? Do dzieła. Wow, ten błyszczyk do ust z Barbie wygląda tak uroczo. Chcę go jak najszybciej wypróbować. Mmm, jest naprawdę pyszny. Ciekawe, jak będzie wyglądał na ustach. Fantastycznie. Teraz mogę słać wszystkim słodkie buziaki. Julie, ten buziak jest specjalnie dla ciebie. Dobra, a teraz chcę spróbować słodkiej posypki. Ale najpierw można się trochę pobawić. Ale fajne. Otwieramy słoiczek, wsypujemy całą zawartość na talerz. Wow, jak ładnie i jak błyszczy. O, zaraz sobie zrobię świetny makijaż. Zanurzamy usta i voilà. Julie, zobacz, jakie mam słodkie usta. Wow, bardzo ładnie. A teraz mogę wszystko zjeść.
Mmm, jakie to słodkie. Mniam, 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 mniam. Bardzo mi się podoba. Julie, a ty co? Zamyśliłaś się? Szybciej próbuj swoich smakołyków. Zaraz spróbuję. Jak ci się podobają moje nowe oczy? Bardzo śmieszne. A teraz wysypię zawartość tego słoiczka na talerz. Wow, jaka piękna niebieska posypka. Gotowe? A teraz chcę w niej zanurzyć żelkowe oczy. Wow, jakie to apetyczne. Próbujemy. Chociaż nie, zacznę od tego. O tak, jakie to pyszne. Jaki pyszny jagodowy żel w środku tych żelkowych oczu. Oj, faktycznie to bardzo apetyczne. A teraz mogę wypić płynnego cukierka z tych słomek. Ale pyszne. Przybij piątkę, kochana, lecimy dalej.
Hmm.
Co masz pod kloszem? Zdejmuj. Zobaczmy. Wow, mam mentosy. I to jakie wielkie.
Oh.
Chcę je jak najszybciej spróbować. Uwaga, patrz, zaraz złapię. O, gotowe. Mmm, mentosy są takie dobre. Britney, a ty co masz pod kloszem? Wow, wow, ale super.
Oh my.
Julie, to czapka z kolą. Fajne, co nie? To różowa kola.
Oh.
Nigdy jeszcze takiej nie próbowałam. Ale jestem pewna, że będzie przepyszna. Stawiamy to tutaj. Teraz otwieramy puszki, wkładamy słomki, zakładamy na głowę i można próbować. Wow, ale super! Bardzo mi się podoba. Patrz, Julie, naprawdę jest różowa. Ekstra. A mogę spróbować? Julie, wybacz, jesteś moją przyjaciółką, ale całą kolę wypiję sama. Serio? A ja mam pomysł, jak zrobić pranka tej skąpiradle. Wrzucę kilka mentosów do jej coli i zaraz się zacznie. Tylko nie mówcie jej, kto to zrobił. Oj, a dlaczego kola tak mocno bulgocze? O nie, nie mogę dłużej tego trzymać. Przepraszam, Julie, ale nie mogłam już wytrzymać. Ale ty i tak chciałaś spróbować coli. Mogę otworzyć pierwsza. Świetnie. Wow, to cukierki Juicy Drop. Ale super. Pozbywamy się papierków i próbujemy. Wow, jakie słodkie. Po prostu pyszne. Super. Faktycznie różowe jedzenie jest najlepsze.
Oh.
A teraz zobaczmy, co jest w tym długopisie. Wow, to żel. I jak smakuje.
Oj, jest taki kwaśny. No niezły. Muszę spróbować tego żelu z bardzo słodkimi cukierkami. Zdmuchujemy wszystkie papierki i robimy sobie torcik z cukierków i kwaśnego żelu. Tak, to będzie niesamowicie pyszne. Między warstwami mogę rysować różne figurki. Fajnie, prawda? Tak, i ostatnia warstwa. Wow, wyszło tak apetycznie i pięknie. Mmm, a w smaku to jest niesamowite. I trochę kwaśne, ale mi się podoba. Julie, a co tam u ciebie? Zaraz się dowiemy. O, to żelka Nerds. Ale super. Wyciągamy ją z opakowania. Wow, jaka ładna. I patrz, jak się śmiesznie trzęsie. A teraz oceńmy jej smak. Julie jest takim smakiem, że nie mogę nie dać jej spróbować mojego kwaśnego żelu. Najważniejsze, żeby nie zauważyła. Op! Gotowe. A teraz popatrzmy na jej twarz. Ej, dlaczego zrobiła się taka kwaśna? Britney, to ty zrobiłaś. Twoje całe usta zrobiły się niebieskie. Super. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam mam. Wow, niebieska toaleta i chupa chups? Ciekawe. Spróbujmy najpierw chupa chupsa. Tak, jest pyszny.
Yummy.
A co jest w środku toalety? Wow, niebieski proszek. A to znaczy, że trzeba w nim zanurzyć naszego chupa chupsa. Mmm, naprawdę fajne. Podoba mi się. Britney, a ty czemu tak patrzysz? Chupa chups. Jesteś nim normalnie zahipnotyzowana. Ale jak mi się chce go polizać. Nie ma mowy. Będziesz jadła swoje smakołyki. Ech, a taką miałam ochotę. Dobra, zobaczmy. Wow, ale mam szczęście. Mam pierścionek z lizakiem. To nawet lepsze niż chupa chups. Zaraz założę go na palec i spróbuję. Mmm, jaki pyszny.
Mmm, yummy.
A teraz chcę spróbować żelu. Też wygląda świetnie. Wycisnę trochę różowego żelu na pierścionek. I próbujemy.
Oh, wow!
Oj, a ten żel jest kwaśny. Ale mi się podoba. W połączeniu ze słodkim lizakiem jest super. Nadszedł czas na nowy smakołyk. Zobaczymy. Wow, to jadalny papier i słodki żel. Super, spróbujmy. Julie, zaczynaj. Och, z przyjemnością. Wow, żel jest taki ładny.
O tak, zdecydowanie dam temu smakołykowi lajka. To jest pyszne. To muszę spróbować swojego. Wow, ale super. Mam o smaku truskawkowym. Chcę więcej. O, mamy jeszcze jadalny papier. Wiem, co można zrobić. Narysuję żelem na papierze rysunek. Myślę, że wyszła super buźka. A teraz spróbujmy. Mmm, jakie ciekawe połączenie smaków. Podoba mi się. A co ja mam zrobić z papierem? O, mam pomysł. Chwilka. Zaraz zrobię samolocik. Patrz, jaki fajny wyszedł. Zrobię jeszcze jednego. Tak fajnie wszystkie latają. Julie, łap! Łap! O nie, skończył mi się papier. A nawet nie spróbowałam. O, Julie, a może... Poczekaj, zaraz wszystko będzie jasne. Zagrajmy w kółko i krzyżyk naszym żelem. Kto wygra, ten zjada cały jadalny papier. I jak? Świetny pomysł. Zgadzam się. No to twój ruch. Trzymaj się, masz poważnego przeciwnika. Postawię kółko o tutaj, a teraz tutaj. I tak, wygrałam. Teraz mogę to wszystko zjeść. Gratuluję zwycięstwa. Dobra, jestem gotowa do degustacji. Och, pyszne, spróbuj. A nasze żele świetnie do siebie pasują. Kto pierwszy zdejmie teraz klosz? Ja, nie ja. No dobra, Julie, czekamy. Wow, to sok i żelkowy kieliszek. Trzeba tego jak najszybciej spróbować. Tak, zacznę od soku. Mmm, jaki przyjemny jagodowy smak. Podoba mi się. O, a wiesz co, Britney? Teraz pokażę ci coś naprawdę fajnego. Mam jadalny kieliszek. Mogę wlać do niego sok i spróbować. Mmm, wspaniałe. Ej, Britney, stój, teraz twoja kolej. Zdejmuj klosz. Właśnie, masz rację. Och, ja też mam żelkowy kieliszek i strzelający proszek. Trzeba otworzyć opakowanie i wsypać wszystko do kieliszka. Mmm, jak pysznie pachnie. Wsypałam proszek, ale potrzebuję teraz trochę wody. Sok Julie świetnie pasuje. Ej, chcesz ukraść mój sok? Bardzo go potrzebuję. No dobra, zabieraj. O, wielkie dzięki. Możesz wlać tutaj.
Wow, to naprawdę fajne. No, po prostu fantastyczne. O, Britney, a mogę wziąć trochę strzelającego proszku? Proszę. Pewnie, kochana, jak najbardziej. Wow, jak fajnie się pieni. To co, wznieśmy toast. Za nas. Za nas. Ale pyszne. A najlepsze jest to, że kieliszek też można zjeść. O tak, Britney, to jest fantastyczne. Zgadzam się, Julie, mi też się podoba. Wiel... Tak, narysowałam już pierwszy rysunek. Chcę, żebyście zrobiły mi pączka. Okej, oczywiście. Nic prostszego.
Let's go!
Zrobię kolorowe pączki z ciasta w różnych kolorach. Będą niewiarygodnie pyszne i piękne. Najpierw wycisnę różowe ciasto, potem żółte, niebieskie i na koniec zielone. Zamykamy i czekamy, aż będą gotowe. Ale z ciebie mądra dziewczynka. O, już gotowe. Tak, babciu, masz rację. Rozłożę je na talerzu w kształcie uśmiechniętej buźki i posypię je kolorową posypką. Ale najpierw trzeba otworzyć słoik. No co jest? No dalej, dalej, a! Jesteśmy teraz całe w twojej kolorowej posypce. Brrr, przepraszam, to niechcący. O nie, wszystko się rozsypało. I co mam teraz zrobić? Wow, ale fart! Posypka rozsypała się prosto na pączki. Jestem zachwycona.
Let's go!
A moje pączki też już są gotowe. Położymy je teraz na talerzu, a z wierzchu posypiemy je cukrem pudrem.
Uh-huh.
Moja mama w dzieciństwie zawsze mi tak robiła. Och, coś pięknego. Myślę, że wyszły idealnie. Co powiecie, dziewczynki? Według mnie nudy. Ja mam czarne pączki. Nie, nie są spalone. To takie ciasto. Same pączki są przepyszne. Muszę je teraz pokryć czerwoną polewą.
Okay.
O tak, takich strasznie ładnych pączków bym nie odmówiła. Połączenie kolorów jest po prostu idealne. Ale to nie wszystko. Nałożę na wierzch trochę kremu waniliowego, żeby te pączki wyglądały jak małe muszczki. Następnie bierzemy syrop truskawkowy, rączko miska. Dziękuję. A teraz wlejemy syrop truskawkowy do miski.
Myślę, że tyle wystarczy. Muszę jeszcze tylko napełnić syropem strzykawki.
Are you ready?
Hmm, wpadłam na pomysł, jak zrobić babci psikusa. O co chodzi, kochanie? O mój Boże, słabo mi! Spokojnie, babciu, to tylko syrop truskawkowy. Polewam nim pączki, żeby były jeszcze smaczniejsze. Wsadzę jeszcze kilka strzykawek do pączków, żeby mała Kate sama mogła dodać syrop.
Oh.
Wszystko gotowe, można próbować.
Are you ready?
Wow! O mój Boże, czy to mózg i krew? Trochę to straszne, ale zaryzykuję i spróbuję.
Let's go!
Wow, to pączek z syropem truskawkowym. Ale dobre. A tu też pewnie jest syrop truskawkowy. Spróbujmy. Tak, to syrop. Świetne, jestem zachwycona.
Oh.
Teraz kolej na te milusie pączki. Tak. Cóż, są takie sobie, babciu. Przykro mi. Wow, nigdy nie widziałam takich tęczowych pączków. Chcę ich jak najszybciej spróbować. Mmm, są bardzo smaczne. Trudno mi wybrać zwycięzcę, dlatego niech zdecyduje wyliczanka. O, Wednesday wygrała. O tak, zwycięstwo jest moje. Zazdrościcie. Kochanie, oddaj babci okulary. Muszę zobaczyć, co Kate nam narysowała. Narysowałam koktajl. Zrobicie mi? Oczywiście. Super, siostrzyczko. Się zrobi. Dobra, najpierw wezmę takie fajne foremki i włożę do nich po kilka cukierków Toxic Waste. Tak, są bardzo jaskrawe i strasznie kwaśne. Teraz wsadzę foremki do piekarnika, cukierki się rozpuszczą, stwardnieją i będę mieć kolorowe cukierkowe szklaneczki. Fajnie wymyśliłam, co nie? Trzeba je tylko wyciągnąć z foremek. Dlaczego nic mi się nie udaje? Enid, zdejmij te rękawice i spróbuj jeszcze raz. Dziękuję, babciu, teraz na pewno się uda. Wow, szklanki wyszły naprawdę ładnie. Teraz do każdej szklaneczki wrzucę skittlesy, ale najpierw rozłożę je według kolorów. O tak, nie mogę się powstrzymać, muszę zjeść jednego. Mniam. Tak, na czym to ja skończyłam? Tak, rozkładamy skittlesy w szklaneczkach, a następnie zalewamy Sprite'em. Ej, czemu nigdy nie mogę otworzyć puszki? O, właśnie. Myślę, że uda mi się ją otworzyć przy pomocy wsówki. Tak. O nie, jestem teraz cała mokra. Ale to nic. Najważniejsze, że napój jeszcze mi został. Naleję go do szklaneczek.
Świetnie, a teraz udekoruję to bitą śmietaną i cukierkami Nerds. Tylko spójrzcie, jak to pięknie i apetycznie wygląda. Jeszcze tylko cukrowa tęcza i można podawać. Jestem z ciebie dumna, Enid, a teraz moja kolej. Zrobię Kate koktajl warzywny. Pomidor, świeży ogórek, trochę marchewki i mój sekretny składnik seler. Wkładamy wszystko do blendera i miksujemy. Cóż za piękny zielony kolor. A najważniejsze, że wszystko jest naturalne. Przelewamy do szklanki i dekorujemy selerem. Enid, powąchaj, co powiesz? Super, babciu. Ech, biedna Kate. Ja podam swój koktajl w tej niezwykłej szklance.
No.
Sprite to zbyt banalnie. Mam swój własny, niepowtarzalny napój, który sama zrobiłam. I to ten napój naleję do szklanki. Rączka, do mnie. Potrzebuję twojej pomocy. Możesz odwrócić uwagę, Enid? No dalej, liczę na ciebie. Śmietana jest przepyszna. Auć, kto mnie łaskocze? Przestań! Oj, nie mogę! Łaskocze! Mam bitą śmietanę i udekoruję nią mój koktajl. Nie topesz! Uciekaj stąd. Dobra, zaraz cię złapię.
Hmm.
I już. Jesteś w pułapce. Wleciałeś prosto do mojego koktajlu. Wsadzamy słomkę i można próbować. Fajnie ci wyszło, Wednesday. Babciu, obudź się. Wow, jakie ciekawe koktajle. Chcę zacząć od tego.
Hmm.
Mm, jakiś dziwny ten koktajl. Co się ze mną dzieje? Brrr. Nie chcę już tego pić. A co tu jest?
Hmm.
Jakaś okropna zielenina. Nie lubię czegoś takiego.
Hmm.
Fu, jaki okropny koktajl. Jest zrobiony z warzyw. Porażka. A te koktajle wyglądają fajnie. Cukrowa tęcza jest pyszna. I bita śmietana, i sam koktajl jest po prostu świetny. To zdecydowane zwycięstwo. O tak, uwielbiam wygrywać. Dziękuję.
Hmm.
Tak w ogóle to Kate już kończy nam rysować. Tak, tak, gotowe, chcę makaron. Okej. Makaron, dobrze.
Are you ready?
Już wymyśliłam, co ugotuję. Kładziemy robaki na talerzu. Boże, co za koszmar! Enid, wyrzuć tę ohydę. A, to okropne. Zniszczyłyście moje danie. O, już dobrze, pora zacząć gotować. Włączamy kuchenkę, żeby woda w garnku się zagotowała, a następnie wkładamy spaghetti. Enid, ty też zaczynaj. Oczywiście. Och, ale to spaghetti jest takie nudne. Mam lepszy pomysł.
Ready?
Zrobię... A psik! O, kolorowe ciasto. Enid, a ty w ogóle umiesz gotować jak należy? Jesteśmy całe w mące. Rączko, otrzep mnie, no już. Przepraszam, Wednesday, to niechcący. Po prostu mąka wpadła mi do nosa. I tak, wysypujemy mąkę na deskę, a następnie robimy w niej wgłębienie.
Wbijamy tam dwa jajka. Świetnie. I wszystko to mieszamy. Voila, ciasto jest gotowe. Odrywamy małe kawałki i robimy kulki. A teraz najlepsza część. Bierzemy barwniki w różnych kolorach i skrapiamy każdy kawałek ciasta. Będę miała piękny tęczowy makaron.
Are you ready?
Teraz wszystko rozwałkowujemy w specjalnej maszynce i kroimy makaron. Mm, wyszedł mi świetny, jaskrawy makaron. Super! Wkładamy makaron do garnka z wrzącą wodą. A moje spaghetti już jest gotowe. Oj, nic nie widzę. Moje okulary zaparowało. Tak, ketchup znalazłam, nie jest źle. Babciu, najpierw trzeba otworzyć butelkę, a teraz możesz wyciskać. Dziękuję, kochanie. O nie, tylko nie to. Babciu, to nic. Weź serwetkę. I jeszcze raz dziękuję. W końcu wszystko widzę. Wyciskamy ketchup na spaghetti i można próbować. Bardzo fajnie ci wyszło. Ja wam pokażę, co znaczy naprawdę fajnie. Spaghetti na talerz, a teraz, rączko, potrzebuję atramentu mątwy. Dziękuję. Wyciskamy atrament na spaghetti i robi się czarne. To ja rozumiem. Następnie obowiązkowo dodajemy ketchup. I na koniec dekorujemy wszystko oczami. Czy one są prawdziwe? Chciałabym, ale nie. Są żelkowe. Położymy dwa z wierzchu i można podawać. Myślę, że Kate się spodoba moje danie. Kochanie, o co u ciebie? U mnie właśnie gotował się makaron. Przekładamy go na talerz i gotowe. Brawo! Kate, częstuj się. Wow! Oj! Wednesday nie przestaje mnie zadziwiać. Czarny makaron z oczami. Dobra, spróbuję. Fu, obrzydliwe. Przykro mi, Wednesday, ale wyszło ci fatalnie. Teraz spróbujmy tego makaronu. Tak, makaron babci zawsze rozpoznam. Przepyszne. Dziękuję ci, wnusiu. Jaki piękny tęczowy makaron. Spróbujmy. Mmm, przepyszne. Jestem gotowa zjeść wszystko. Ten makaron wygrywa. Mniam.
Hmm.
Tak, jeszcze trochę. Narysowałam. Chcę, żebyście zrobiły mi sałatkę. Super! O, to naprawdę proste. Zgadzam się z babcią, to proste.
Let's go!
Najpierw bierzemy sałatkę i rozrywamy listki na talerz. O tak. Dalej bierzemy ugotowaną pierś z kurczaka i kroimy ją w drobną kostkę.
Przekładamy na talerz do sałaty. Następnie dodajemy grzanki. Oczywiście zrobiłam je sama. Są bardzo dobre. Ojej, prawie zapomniałam, że potrzebny jest też ser. Zetrzemy ser na tarce.
Oh, yeah?
Wystarczy. To wszystko. Sałatka gotowa. Ojej, mam tak dużo warzyw, ale muszę zrobić z nimi coś naprawdę interesującego. Zaczynamy od pokrojenia ich na małe kawałki.
Oh, yes?
O tak. Można też pokroić ser. Jest pyszny. A żeby moja sałatka była nie tylko pyszna, ale i ładna, tymi foremkami wytnę z warzyw i sera kwiatuszki. Zobaczcie, jakie to wychodzi ładne.
Oh, yes?
Nabijamy kwiatuszki na pałeczki. Następnie wkładamy wszystko do wazonu i możemy podawać. To takie piękne. Enid, pokażę ci, co to znaczy naprawdę ładne i apetyczne. O mój Boże, Wednesday, ten nóż jest dla ciebie za duży. Nie zgadzam się, jest dla mnie w sam raz. Bezlitośnie odkrajamy część papryki, następnie bierzemy sałatę, kroimy na małe kawałki i wkładamy do papryki. Dalej bierzemy ogórka, obieraczką do warzyw kroimy go na cienkie plasterki i kładziemy na naszą paprykę. Idealnie, to będzie język. Następnie wezmę oliwki i nabiję je na wykałaczki.
Let's go!
Wsadzamy je do papryki i mamy oczy. Spójrzcie, jak ta sałatka piekielnie pięknie wygląda. Kate, możesz próbować. Zaraz ocenię. Wow, to wazon z kwiatami czy sałatka? Muszę spróbować. Uuu, warzywa, niedobre. A ta sałatka wygląda bardzo apetycznie. Widzę, że jest tu i kurczak, i ser. Tak, próbujemy. Mmm, to jest pyszne. Daję milion lajków. Świetna, świetna. A ja wiedziałam, że się jej spodoba. Mniam. Wow, czy to warzywny potwór? Ciekawe, z czego są te oczy? Oliwki, nienawidzę ich. Fuj. Najsmaczniejszą sałatkę zrobiła babcia. W końcu wygrałam, hurra!